Witajcie moi drodzy, z tej strony Karolina, to jest osiem podcast i jeśli chodzi o historię, którą opowiem Wam w tym tygodniu, no to wybraliście historię o Manuelu Blanco Romasanta. I przede wszystkim na początku chciałabym Was troszeczkę przeprosić, nie jest to zależne ode mnie, ten tydzień pogodowo nas nie rozpieszcza, przynajmniej w tej mazowieckiej części Polski, także gdyby się zdarzyło, że będziecie słyszeć krople deszczu uderzające o parapet, przepraszam, jakby nie nagrywam w żadnym studio, po prostu siedzę przy swoim biurku, w swoim małym pokoju, no i niestety nie mam na to wpływu. A teraz, żeby tutaj nie rozwlekać się dłużej, przejdźmy od razu do historii. osiemnastego listopada tysiąc osiemset dziewiątego roku w Regueiro w prowincji Orense w Hiszpanii lekarz nie był pewien, czy właśnie trzyma na rękach w ogóle człowieka, no ale poród odebrał od kobiety, więc nie mogło być inaczej. Ale po zastanowieniu się stwierdził, że tak i że co więcej, genitalia tego dziecka wskazują, że jest to dziewczynka i dziewczynka otrzymała e, niebawem imię Manuela. No i Manuela żyła sobie bardzo szczęśliwie do swojego szóstego roku życia, wychowywana i edukowana jak dziewczynka. Kiedy to podczas pewnych badań lekarz stwierdził, że Manuela to nie jest Manuela, a jest to Manuel, ponieważ podczas porodu lekarz błędnie sklasyfikował dziecko z powodu słabo rozwiniętych genitaliów. Tak więc imię dziecka zostaje skorygowane na Manuel. Niewiele wiadomo o czasach dziecięcych i nastoletnich Manuela, natomiast jako dorosły mężczyzna był on krawcem, umiał czytać i pisać. Wzrostu był niewielkiego, ponieważ według źródeł mierzył gdzieś pomiędzy sto trzydzieści siedem a sto czterdzieści dziewięć centymetrów. Fakt czytania i pisania pozwala domniemać, że jego rodzina była zamożna, no i że stać ich było na wykształcenie swojego syna. Po śmierci swojej żony, nie wiadomo kiedy Manuel się ożenił i kim owa kobieta była, ale wiadomo, że małżeństwo było krótkie, ponieważ w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim roku już żona zmarła, a on został komiwojażerem i podróżował na terenie Galicji i Portugalii. Dzięki tym podróżom mógł poszerzyć swoją wiedzę na temat terenów, po jakich podróżował, I dzięki temu mógł dorabiać jako przewodnik dla podróżujących udających się na tereny Kastylii, Asturii i Kantabrii. W tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku Manuel został oskarżony o pozbawienie życia konstabla Vincenta Fernandeza. Konstabl został znaleziony martwy po tym, jak próbował odzyskać dług w wysokości sześciuset reali za towary, które Romasanta kupił od dostawcy w Ponferradzie na tak zwany zeszyt. A ponieważ Manuel wybrał ucieczkę zamiast stawienia się na procesie, no to został skazany zaocznie na dziesięć lat pozbawienia wolności. Jakąś chwilę później w wiosce o nazwie Rebordeo w dystrykcie Villar de Barrio pojawia się niejaki pan Antonio Gomez z Portugalii. I zapewne nie będzie to dla Was zdziwieniem, że za tymi danymi osobowymi i fałszywym paszportem kryje się nasz Manuel Romasanta. Znalazł on zatrudnienie jako tkacz oraz pomocnik podczas żniw, jednak tak naprawdę większość czasu spędzał z kobietami z wioski na gotowaniu, przędzeniu i na plotkowaniu. Dlatego też mężczyźni z wioski uważali go za wybitnie zniewieściałego, ponieważ on parał się typowo kobiecymi wtedy zajęciami. Manuel zatrudnił się także jako przewodnik do przeprowadzania podróżnych przez góry. Pracował na terenie Portugalii i Galicji. I odkąd Manuel stał się przewodnikiem, zaczął tak pracować, no to ludzie w dziwnych okolicznościach zaczęli ginąć. Zaginięcia te nie od razu wychodziły na światło dzienne, ponieważ przewodnik dostarczał rodzinom listy, w których nadawcy informowali, że bezpiecznie dotarli na miejsce, no i osiedlili się w swoim miejscu docelowym. Co prawda w okolicy Rebordeo i wiosek sąsiadujących były znajdowane co jakiś czas ciała kobiet i nieletnich, ale niektóre zwłoki były tak okaleczone, że nawet rodziny ofiar miały ogromny problem z rozpoznaniem swoich krewnych. Prawdopodobnie pierwszymi ofiarami Manuela były czterdziestosiedmioletnia Manuela Garcia i jej piętnastoletnia córka Petra. Kolejnymi Benita Garcia Blanco ze swoim dziesięcioletnim synem i oni zniknęli podczas podróży do Rua Cantabras. Antonia Land i jej córka Peregrina zaginęły w drodze do Oreze. Josefa Garcia zniknęła wraz ze swoim dwudziestojednoletnim synem Jose. Zaginęła także dwunastoletnia dziewczynka o imieniu Maria Dolores. Manuel ściągał na siebie podejrzenia miejscowych, ponieważ krótko po zaginięciu tych wyżej wymienionych osób sprzedawał na targu ubrania, w których byli widziani ci ludzie, a te ubrania zostały rozpoznane przez mieszkańców wioski. Natomiast zanim opowiem Wam dalszą historię życia Manuela, no to przydałoby się tutaj rzucić tak nieco tła historycznego. Dziewiętnastowieczna Galicja w tamtych czasach Zmagała się z klęską głodu, a ludzie potocznie na tamte tereny mawiali Golicja i Głodomeria. Tereny Galicji w porównaniu z pozostałą częścią Europy wypadały bardzo biednie. Ludzie zarabiali bardzo mało, podatki nakładane na nich były wysokie, e, mieszkańcy utrzymywali się z pracy na roli, a ilość ziemi przypadająca na mieszkańca wsi no nie była powalająca, nie była powalająco duża, ponieważ było to jeden przecinek sześć hektara na rolnika. Na tysiąc mieszkańców żyjących na wsi w Galicji przypadało pięćset pięćdziesiąt jeden sztuk bydła. Jadłospis tych ludzi był bardzo monotonny, składał się z ziemniaków, zbóż i bardzo, bardzo marginalnej ilości mięsa. W tych wszystkich niedoborach powszechna była tylko wódka, która przypadała w ilości siedem litrów na głowę mieszkańca Galicji, no i jeszcze plus do tego był inny alkohol o mniejszym woltażu. Tło historyczne. Wróćmy teraz do Manuela. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku została złożona na Manuela skarga, ponieważ mężczyzna miał namawiać kobiety i ich dzieci do przeprawiania się z nim przez góry. Po czym, gdy ofiary się na to godziły, Manuel miał pozbawiać ich życia, usuwać tłuszcz ze zwłok i następnie sprzedawać mydło z dodatkiem tego właśnie ludzkiego tłuszczu na targu. Manuel został aresztowany i postawiony przed sądem w Alaris we wrześniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku. Broniąc się, oskarżony twierdził, że był dotknięty pewną chorobą, a choroba ta nazywała się likantropia. Czyli z własnej woli lub pod wpływem klątwy miał on przemieniać się w wilka albo postać będąca połączeniem wilka i człowieka. A ponieważ zmieniał się w wilka, to nie pamiętał niczego, co działo się podczas przemiany i nie pamiętał, żeby kogokolwiek w ogóle pozbawiał życia. Opowiadał także przed obliczem sądu o tym, jak to pierwszy raz przemienił się i do tej transformacji miało dojść w górach. Na drodze Manuela stanęły dwa groźnie wyglądające wilki, a on niespodziewanie upadł na ziemię i konwulsje ogarnęły jego ciało. Trzy minuty później był już wilkiem, a obok niego leżało jego ludzkie ciało. Przez pięć dni trzy wilki przemieszczały się razem, a po tym czasie Manuel wrócił do swojej ludzkiej postaci. Pozostałe wilki także przemieniły się w dwóch mężczyzn i jednym z tych mężczyzn był Antonio, a drugi Don Genaro i obaj panowie byli z Walencji. Dwaj mężczyźni także byli pod wpływem klątwy. Prokurator bardzo cierpliwie wysłuchał historii oskarżonego, po czym wezwał Manuela do przemienienia się, żeby potwierdzić swoją wersję.
Natomiast Manuel z ogromnym smutkiem powiedział, że niestety nie może tego zrobić, ponieważ klątwa obejmowała tylko trzynaście lat jego życia i niestety tak się niefortunnie złożyło, że wygasła w poprzednim tygodniu. Miesiąc później lekarze z Alaris przedstawili sędziemu raport, z którego jasno wynikało, że pan przewodnik wymyślił swoją dolegliwość. Według raportu to, czy ktoś cierpi z powodu likantropii, można określić na podstawie tak zwanego badania trzewnego oraz badania czaszki. Natomiast lekarze, poddając oskarżonego badaniom, nie znaleźli przyczyny ani powodu, żeby mężczyzna cierpiał na wilkołactwo. Zamiast tego w raporcie widniała ocena Manuela jako zboczeńca działającego z pełną świadomością. Romasanta nie był szalony, nie miał też niskiego I Q. Barwna i epicka opowieść Manuela nie zrobiła na sędzim wrażenia i szóstego kwietnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku wydał on wyrok. Oskarżony jest winny, a kara śmierci ma zostać na nim wykonana przy użyciu garoty. Przed wykonaniem tej kary mężczyzna ma jeszcze zapłacić kwotę tysiąc reali na rzecz rodzin ofiar. Podczas procesu w sprawie wilkołaka zostało zgromadzonych trzydzieści sześć tomów akt. Manuel przyznał się do trzynastu morderstw. Sędzia uniewinnił go od czterech zarzutów morderstw, ponieważ wskazane ofiary zostały zaatakowane przez prawdziwe wilki, tak więc został oskarżony tylko i wyłącznie o dziewięć morderstw. I kiedy już wydawało się, że nie ma litości dla wilkołaka z Alaris, na miejsce ministra sprawiedliwości José de Castro y Orozco wpływa list z dalekiego Londynu od niejakiego pana Philipsa. Pan Phillips, czyli prawdopodobnie francuski lekarz Joseph Pierre Durand de Gros, a mówię prawdopodobnie, ponieważ nigdzie nie zostało to potwierdzone, a w innych źródłach z kolei znalazłam informację, że był to hipnotyzer. Pan Phillips twierdził, że ma zaawansowaną wiedzę na temat likantropii i dzięki hipnozie może wyleczyć mężczyznę z tej jakże ciężkiej przypadłości. I w związku z tym uprzejmie prosi, żeby egzekucja Manuela Romasanty została odroczona, żeby on, pan Phillips, mógł pochylić się nad przypadkiem wilkołaka. Hiszpański minister sprawiedliwości przekazuje ten list lekarza na ręce królowej Izabeli drugiej, która trzynastego maja tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku odracza egzekucję Manuela i przenosi go do więzienia Celanowa. Jednak kilka miesięcy po przeniesieniu Manuel już nie żył.
Oficjalnie zmarł z przyczyn naturalnych, a przyczyną naturalną był rak żołądka. Nieoficjalnie miał go postrzelić jeden ze strażników, który go pilnował, ponieważ chciał zobaczyć, czy więzień się przemieni w wilka po swojej, po śmierci swojej ludzkiej powłoki. I jeśli chodzi o podania, legendy, wierzenia, które w dziewiętnastym wieku dotyczyły likantropii, to według tradycji siódmy syn mógł urodzić się jako normalny potomek lub jako wilkołak. Można było zapobiec zostaniu wilkołakiem, jeśli jeden z braci tego siódmego potomka jest chrzestnym podczas chrztu lub świadkiem podczas bierzmowania. Warunkiem, żeby być chrzestnym albo świadkiem, jest ukończony wiek szesnastu lat, no i brat ten musiał być oczywiście bierzmowany. Jeśli żaden z braci potencjalnego wilkołaka nie spełniał tych wyżej wymienionych warunków, no to nadanie imienia Biejto miało zapobiec przemianie. Jeśli dana osoba była wilkołakiem, to do przemienienia miało dochodzić w każdy piątek o północy po zrzuceniu ubrań i po wyjściu z domu. Następnie wilkołak odwiedzał siedem wiosek i w każdej z nich dokonywał przeobrażenia się. Można było zmusić wilkołaka do powrotu do ludzkiej postaci, raniąc go albo paląc jedną ze skór, którą nosi. W epoce oświecenia likantropia zaakceptowana została jako choroba, do której mogły prowadzić kiła, wścieklizna, porfiria czy zatrucie pokrzykiem wilczą jagodą, a potocznie ta roślina zwana jest belladoną. Natomiast teraz jeszcze opowiem Wam na prawie zakończenie o ostatnim polskim wilkołaku, ponieważ Polska też miała swojego wilkołaka. I historia tego pana wyglądała tak. siódmego lipca tysiąc dziewięćset pierwszego roku pasterze ze wsi Myscowa, pasący swoje owce pod lasem, zauważyli wilka. Wilk ten porwał w paszczę jedną z owiec i uciekł do lasu. Nieustraszeni pasterze pobiegli za zwierzęciem, żeby wyrwać owieczkę z jego kłów i pazurów. Nagle podczas gonitwy na swojej drodze w miejscu, gdzie powinien być wilk, pasterze zobaczyli dziada proszalnego, niejakiego Iwana Karczmarczyka. Pasterze, niewiele myśląc, zaczęli bić i okładać kijami starego mężczyznę z krzykiem, żeby owce oddawał. Iwan, walcząc o swoje życie i zdrowie, poderwał się na nogi i ile miał w nich pary, biegł w stronę wsi. Tam jednak znów został dopadnięty przez pasterzy i powalony na ziemię. Dodatkowo mężczyzn podjudzał do bicia staruszka miejscowy wójt Maciej Solenka. Na szczęście dla Iwana nadszedł miejscowy żandarm i nakazał przestać bić Karczmarczyka, a całe zdarzenie zgłosił do sądu powiatowego w Dukli.
dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset pierwszego roku zapadł wyrok. Winni są pasterze oraz wójt, a karą im wymierzono było kilka dni za kratami więzienia. Na dzień dzisiejszy Iwan Karczmarczyk jest ostatnim poświadczonym źródłowo polskim wilkołakiem lub jeśli jesteście bardziej racjonalni, no to jest to ostatni mężczyzna posądzony o lykantropię. Aktualnie w psychiatrii określenia likantropia używa się w odniesieniu do osoby, która jest przekonana, że zmieniła swoją postać. Chorzy są najczęściej przekonani, że przemienili się w wilka, chociaż czasami to też jest inne zwierzę, na przykład pies, żaba, kot, koń, tygrys. Likantropia nie jest popularnym typem urojenia i jeśli już wystąpi, to wówczas charakteryzuje się takimi objawami jak przekonanie, że jest się zwierzęciem, prezentowanie domniemanych dowodów swojej zwierzęcości, na przykład kły i pazury, naśladowanie danego zwierzęcia, między innymi poprzez wykonywanie typowych dla niego ruchów, dźwięków, odgłosów i tutaj może być na przykład wycie wilka. Likantropia będzie też najczęściej objawem schizofrenii, choroby afektywnej dwubiegunowej bądź ciężkiej depresji. Innym ważnym czynnikiem warunkującym wystąpienie likantropii mogą być zmiany albo uszkodzenia w obszarach mózgu odpowiedzialne za postrzeganie własnego ciała. Natomiast wracając jeszcze do pana Manuela Romasanty, na podstawie jego przypadku w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku został wyemitowany hiszpański dramat y, o nazwie, która po polsku jest tłumaczona jako Las Wilka, i film został stworzony na podstawie y, książki Carlosa Martineza Barbeito, który z kolei swoją książkę napisał w oparciu o akta sprawy. Z kolei w dwa tysiące czwartym roku powstał hiszpańsko-angielski horror o tytule Romasanta i scenariusz do filmu napisał mm, potomek jednego z lekarzy, który badał rzekomego wilkołaka. Natomiast jeśli macie chwilę czasu na obejrzenie według mnie filmu takiego hmm, średniego, no to polecam jak najbardziej obejrzenie filmu horroru Romasanta. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą historię, może nieco mniej e, kryminalna niż zazwyczaj, no ale mam nadzieję, że równie ciekawa. E, no i cóż, zapraszam Was do wzięcia udziału w e, kolejnej ankiecie w przyszły poniedziałek. A na razie, jak zauważyliście, w piątek nie ma żadnych kolorowanek ani podcastów, ponieważ całe swoje, ponieważ cały swój wysiłek, wolny czas i wszystko, co mogę, poświęcam na przygotowywanie do grudniowego daily, ponieważ na pewno nie jest to żadną tajemnicą Poliszynela, że daily się pojawi tak jak w poprzednim roku w grudniu, od pierwszego do ostatniego dnia grudnia, także E, taki mały spoiler, że się pojawi. Natomiast e, ja dziękuję oczywiście Wam za wysłuchanie historii. Moim wspierającym dziękuję za wspieranie mnie, ponieważ dzięki temu mogę docierać do książek, które prezentują kolejne ciekawe według mnie sprawy. No i cóż, e, zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania kanału. Jeśli macie chęć, to też w poniedziałek zapraszam do wzięcia udziału w ankiecie. Nie przedłużając, dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się serdecznie, pa pa. Aha, P S. Sprawdźmy, kto wysłuchał do tego momentu. Jeśli dotarliście do tego momentu, to zostawcie proszę komentarz o treści wilkołak. Teraz papa. Pa.